W tym samouczku nauczymy się tworzyć magistrale przy pomocy Tiny. Tina pozwala Ci grupować podobne sygnały w magistrale zawierające wiele przewodów. Bardzo użyteczne do łączenia cyfrowych układów scalonych zawierających 8-bitowe wejścia adresowe lub danych. Twórzmy układ cyfrowy z kilkoma przewodami. Najpierw umieśćmy główne elementy, a potem narysujmy przewody. Podążaj za instrukcjami z poprzednich filmów. Wybierz Magistrala z menu Wstaw. Możesz zacząć rysowanie magistrali także przez naciśnięcie Ctrl B. Narysujmy magistralę zawierającą przewody A, B, C i D. Aby zakończyć rysowanie, naciśnij prawy przycisk myszy i wybierz Anuluj. Kliknij dwukrotnie na magistralę i zapisz w jej właściwościach. W tym przypadku nazwy przewodów są oddzielone przecinkami w polu ID we właściwościach magistrali, które można obejrzeć poprzez podwójne kliknięcie na niej. Naciśnięcie OK zapisze dokonane zmiany. Narysujmy teraz połączenia przewodów. Każdy przewód powinien mieć identyfikator, który można zapisać we właściwościach. Możesz wybrać i przypisać identyfikator za pomocą wysuwanej listy. Najpierw połączmy jeden przewód z magistralą, następnie przez podwójne kliknięcie wybierzemy jego właściwości. Teraz narysujmy pozostałe przewody w ten sam sposób. Narysujmy teraz nową magistralę zawierającą 8 przewodów. Z menu Wstaw wybierz Magistrala i narysuj ją. Ponownie prawy przycisk myszy, a następnie Anuluj. Teraz edytuj właściwości magistrali. Tym razem magistrala będzie się nazywać D wraz z cyfrą od 1 do 8. Ilość przewodów w magistrali jest zapisana w postaci zakresu liczb w nawiasie kwadratowym. Naciśnij OK, aby potwierdzić zmiany. Ponownie połącz przewody z magistralą. Następnie wybierz odpowiednie właściwości przewodów i magistrali z wysuwanej listy w oknie właściwości. Wszystkie łączące przewody wybieramy w ten sam sposób. Można także edytować i łączyć magistrale. Magistrale z tym samym identyfikatorem są automatycznie połączone, mimo braku ich graficznego połączenia. Rozszerzymy drugą magistralę i dodajmy terminale, aby oglądać stany logiczne poszczególnych przewodów. Wybierz magistralę z menu Wstaw i rozszerz poprzednio narysowaną. Wybierz Anuluj z menu kontekstowego. Dodajmy wyprowadzenie napięcia. Połączmy je z magistralą. Wybierzmy właściwości z wysuwanej listy, tak jak w poprzednich przypadkach. Dodajmy pozostałe wyprowadzenia napięcia w ten sam sposób. Na koniec przetestujmy układ w trybie interaktywnym Tiny. Wybierz tryb cyfrowy za pomocą przycisku i przyjrzyj się symulacji.
To kończy samouczka dotyczącego rysowania i używania magistrali.